Witam wszystkich w kolejnym odcinku Amnezji. Seria Let's Play Dech. <laughs> Dobra, witam was jeszcze raz w tym przerażającym i mrożącym krew w żyłach odcinku. Już jestem zmotywowany. Nie wiem co jeszcze, ale sami chcieliście mędy. Wchodzę. Nie, sorry. Chcieliście zobaczyć, co się tam stanie. Ja osobiście nie chcę wiedzieć. Dzięki za to, że niektórzy mi pisali, że przeżyję i tak dalej, i tak dalej. No ja się trochę mylę. Znaczy nie mylę, tylko wątpię w to, ale niech wam będzie. Wchodzę. A więc zaczynajmy. Cholernie tu ciemno. Żeby powiedzieć jeszcze nie gorzej. Naprawdę ciemno jak w dupalu. Postać mi szaleje naprawdę. Będę patrzył na światło, ale to i tak nic nie daje. Jakieś dziwne zaraz krzyki będą. Patrz na światło. Będę tak siedział do końca. Zapalę świecę i pochodnie. Gdyby zmniejszyć punktów poczytalności. Czyli żebym zapalał świeczki, żeby mi postać nie świrowała. Marian fiksuje. Boję się osobiście, to jest na razie początek.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home. No! Get away from me! Leave me alone!
Zapewne jakieś torturki na dziewczynce były, czy coś w tym stylu. Ja mam to w dupie, będę tracił te krzesiwa. Ciemno jest, nie interesuje mnie to. Osobiście boję się jak cholera.
Żeby mało powiedzieć, że boję się. Nie, to nie, spieprzę. Zablokowane drzwi. Ha. Drzwi zablokowane. Sia la la la. Przestań się drzeć. Nie boję się, nie, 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 nie boję się. O ja pierdolę. O, ho, ho, ho. Maria, nie bój dzidy, nic ci się nie stanie ze mną. Kurwa. Ja stąd nie wyjdę. Sia la la la. Chilluj. Good. Chilluj, Marian. Good. Uff. Co teraz? Czy ja muszę to być dalej, czy to starczy? Nie wiem, po co się pytam, jak i tak wejdę dalej. <laughs> Nie, kur... Akurat ten motyw widziałem już kiedyś. Już widziałem kiedyś na filmie, więc wiedziałem, co się stanie. Ale teraz nie wiem, co się stanie. O kurwa. Holy crap.
Ale schiza nieziemska. Nie wiksuj, Marian. Ile mamy oliwy? O kurwa. Sorry, że przeklinam. Ale inaczej się nie da. Ja pizgam. Mózg mi pulsuje. Ja nie chcę tu być. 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 Ja pierdzielę. Ja nie chcę tu być. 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 Ja nie chcę tu być, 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 ja nie chcę tu być. Nie chcę tu być! Nawet nie wiecie, jak mi serducho napieprza. Skitram się na chwilę. Kitraj, Marian. Powiedzcie mi, o co chodzi z tym, z tą pacjentką. Nie chce mi się czytać. Już miałem kiedyś przeczytać. Na razie nie mam czasu. O co chodzi? Opiszcie mi to. Bo fajnie się czyta, jeżeli coś napiszecie mi, wiecie? I na pewno szybciej to idzie i ja jakoś bardziej mi ciekawie się to wszystko czyta i po fakcie, jak coś zrobię.
Oni ją tu torturowali, czy ją zabili, czy o co tu chodzi? Kurwa, Mission Impossible. Normalnie zrobiłem coś z niczego. Ja już mogę stąd wyjść? Chilluj, Marian. A też chwilę wychilluję. Mały break, przepraszam. Ale sam muszę się napić. Masakra. Kto mi tu kazał wejść? <laughs> Nie, i tak bym musiał wyjść. Z jednej strony, ale fajnie jest, jak widzę, że oglądacie moje filmy i faktycznie ktoś odpisuje i chce oglądać moje filmy. To jest niesamowita przyjemność czytać wasze komentarze, że wam się wszystko podoba i tak dalej. No oczywiście nie wszystkim, nie? Tego tu wcześniej nie było. Jak tu wejść? Cholera wie. Gaś to. Szkoda oliwy. Szajse. Przepraszam. Przez gruz? Przez gruz mam się przedostać? No chyba nie wydaje mi się.
Wydłubię sobie drogę. Nie. Nie da się. A, poczekajcie. A to też będzie głupie. I to też będzie głupie. I to też będzie głupie. Fluchtę. Chodź. Czemu to jest tak ciemno jak w dupie? Ja się boję. Zamknij się. Teraz się boję. Ja chcę do mamy. <laughs> Cholera! Jak się tu przedostać? Ręczny świder, no i co? I tracę tylko oliwę, no. To nie jest fajne, kurczaczki. No czego ten ręczny świder, co? Powiecie mi? Osobiście się zablokowałem i nie wiem, co zrobić.
Chyba będę musiał tu wrócić. Bo innego wyjścia mi się wydaje nie ma. Bo ja nie wiem, jak stąd wyjść. Nie wiem, jak tam wejść, znaczy się. Latam jak głupi. Dalej. <laughs> Po co mi świder stolarski? Dechy. Ja się cały czas... Dokładnie mam ciary jak ten gościu teraz mówi. A, i mąż. Mąż. Przyjmę mu z łopaty. Nie peniaj, Zyguś. Maria, znaczy się. Cholercia! No i znowu się zatkałem w kakao. Bo tu na pewno. Nic do tego, nic do tamtego. Tym bardziej tutaj, tu też nigdzie nie przejdę. Nie ma takiej opcji. Gdzie ja muszę iść? Znowu się gdzieś cofnąć, czy coś. Zapewne tak będzie. Najgorszy jest dźwięk. Bo dźwięk mnie doprowadza naprawdę do nie tyle co szału, co taka wiksa, że koniec świata. No nie przedostanę się. Nie ma takiej opcji. No cóż, trudno. Muszę stąd wyjść. Poczekajcie chwilę. Dosłownie sekunda, mała przerwa. Okej, już jestem z powrotem. Musiałem otworzyć drzwi, bo ktoś dobijał się przez domofon.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to przejść, nie wiem, co ja mam zrobić. Te drzwi były pootwierane. To ja się pytam, kto je pozamykał. Nie ogarniam. Już tak się boję, że nie czaję systemu. Dobra. Przejdziemy chwilkę, zobaczymy, co tam będzie. Że what?
The flicker, the bluish light. 5th of July. As I was leaving, I overheard a disturbing.
Jaka muzyczka, ty, patrz. Zaraz ogarniemy, o co chodzi. Nie bój się, Marian, tu nikogo nie ma. Tu nic nie wyskoczy, nie. Co ty? Nie ma się czego bać. Przekładnie. Tu coś trzeba włożyć. Nie, co ty? W tych zagadkach na bank coś jest napis.
14th of July, 1839. I've read every book I can find on today. What am I to as I write?
Tu są na bank napisane, co ja mam zrobić. Tu też będą się zapalić. Niech se będzie. Na razie. Nie zniknie. Co to było, kurwa?
17th of July, I.
Kół zębatych. Ło. Zapewne tego. Tylko jak to tu włożyć? Szybko poszło. Idziemy po jeszcze tamte dwa koła. Bo widziałem jedno po drodze było. Rzadko biegam w tej grze, ale powinienem chyba zacząć częściej. Z uwagi na to, że nawet jak coś będzie, to spieprzę. Nieważne, że się będę bał, ale szybciej pozbędę się strachu. Pol się. No i teraz życzę sobie powodzenia. Jak to tu włożyć? To koło zębate nie pasuje. Dupa ci nie pasuje, a nie. No. Co nie pasuje? Mówiłem, że pasuje. No. I gitara. <laughs> U was też pada? Bo u mnie ta... Koniec ferii się zbliża, a tu mi pada deszcz. <sighs> Ostatnie 2 dni. Współczuję wszystkim ludziom z Wielkopolski. O, z całego serca.
Ja mam jeszcze nad tym pracować, tak? Nie wiem, co tu można zrobić. Bym musiał poczytać. Szajse. Jakie kulki? Do czego był ten świder? Przypomnijcie mi. Albo powiedzcie. Ach, ty świniacz. Jakiś progres mamy. Teraz trzeba się wrócić do góry. Do tego. I o co chodzi z tym motherfuckerstwem? Nie wiem. Będę musiał poczytać. Hyc. Hyc. Światło jest fajne. I teraz o co tu kaman? Musi być każdy w innym? Czy każdy na tym samym? Bo nie ogarniam. Ja nie czytać muszę tego gówna. Musi być po kolei? Nie, no bez sensu, nie będzie po kolei. Albo co drugie. 1, 3, 5. Nie, 1, 3, 4. Nie, no bez sensu. Kit. Dobrze, towarzysze. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę się przestraszyłem tego pomieszczenia, co było wcześniej, ale faktycznie było czego się bać. Nie lubię takich ciemnych pomieszczeń. Dobrze, towarzysze. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Jeżeli chcecie zobaczyć inne moje filmiki, serdecznie zapraszam na mój kanał YouTube, gdzie znajdziecie serię Amnezję, Skyrim, vlogi i jeszcze od czasu do czasu, ale bardzo rzadko wrzucam Ten filmiki z League of Legends, ale to wrzuciłem jeden filmik i na razie się wstrzymam. Dobrze. Ahoj towarzysze, do następnego.